Z książki Maryja mówi do ciebie siostry Bożeny Marii Hanusiak. dwudziestego sierpnia. Jestem Matką Łaski Bożej. Bóg zapragnął przeze mnie obdarowywać swoje dzieci łaską. Uczynił moje serce pełnym miłosierdzia, czułości, delikatności. Wielu nie doświadczyło miłości ze strony najbliższych ludzi, ojca, matki, dlatego trudno im wierzyć bez zastrzeżeń w moją czułą miłość. Im głębszych zranień doznałeś, tym bardziej potrzebujesz doświadczyć, że jestem z tobą. Leczę twoje serce spragnione miłości. Chcę, abyś odkrywał, jak dobra jestem dla ciebie. Prowadzę cię w ramiona Jezusa, twojego Zbawcy. Raduj się moją obecnością przy tobie. Nigdy cię nie pozostawię.